No hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Pet Simulator X Roblox. Słuchajcie, mamy nowy update, kolejny duży, naprawdę spory update, ale słuchajcie, ponieważ e, w tym update'cie, dla tych co nie wiedzą, to e, mamy nowe questy na przykład, ale my w tym odcinku będziemy mówić o czymś zupełnie innym, o tym, co z- może zmienić grę i cały system trading, w ogóle wszystko praktycznie o naprawdę, naprawdę dużo, a chodzi, słuchajcie, o Diamond Mine. O Diamond Mine, które zostało mega mocno zbufowane. E, I właśnie, słuchajcie, jak dobrze pamiętamy, kiedyś zarabialiśmy tutaj, no, jakieś tysiące gemów, a teraz jak na przykład patrzcie, jest taki oto ten, e, razy dwadzieścia pięć diamonds. Zobaczcie, ile z tego zarobimy. Już na tika zarobiliśmy, no, patrz, już z całego takiego zarobiliśmy, słuchajcie, dziesięć milionów. No prawie dziesięć, no dziewięć coś. Ale słuchajcie, ponieważ zostało to mega mocno zboostowane i z takiej na przykład dużej skrzynki, e, która się znajduje właśnie, będzie się znajdować, bo dopiero co wbiłem na serwa, e, to zaraz wam pokażę po prostu, ile z takiej możemy zarobić. Jeszcze mogę wam pokazać, bo szczerze tego nie sprawdzałem. E, Jednakże z takiej tutaj słabszego, o widzicie, z tego świata już za taką słabą e, zarabiamy, patrzcie jaką, ile gemów i naprawdę możemy tutaj, no, ogrom tych gemów zarobić. E, I przypominam, że nie mam jakoś dużo enchantów na tych petach, tak w sensie mam. Mam kilka petów, a nie, to są moje huge, co nie mają enchantów, bo ich z, z, zdjąłem. Słuchajcie, e, mogę wam pokazać to szybko. E, odpalę tutaj kilka moich petów, co mają dim, diamond piątk, diamonds pięć. O, wykwipujmy sobie te pety i może jeszcze jakieś diamonds na loot bagi. O, na przykład tego, Diamond Bag Master. Ja nie wiem, które tak szczerze te enchanty na te diamonds są najlepsze. E, Jednakże mówię, ten odcinek głównie tak, żeby wam pokazać na to, jak to się dużo zmieniło tutaj. E, Czy teraz będzie coś widać różnicy? No szczerze nie jakoś. Zauważyłem, że te enchanty praktycznie dużo nie robią na te gemy. Bo miałem jeszcze tam ekwipowane i nie zdobywałem więcej diamentów za tika. Ale nie wiem, jak to działa. Mimo wszystko, no widzicie, że jest tutaj dużo... Do... Chcę coś przetestować. Jeszcze jak czekamy na dużą skrzynkę, zaraz wam pokażę, że zdobywamy z największej skrzynki. To jesteśmy na krainie właśnie, do której nie potrzeba robuxów. I chcę zobaczyć, ile tą metodą będę zdobywał. Czy to?
Będzie opłacalne. Czekajcie moment, bo czy ja mam odpalonego autoklikera na... No właśnie, ja mam na jednej milisekundzie. E, już odpalam, czekajcie, zobaczmy. Bo to chyba i tak się będzie trochę musiało respić tutaj. Więc nawet jak zniszczę wszystkie, ale no zdobywamy całkiem sporo tych gemów tak naprawdę. E, nawet jak na te osoby, co nie mają tutaj tego, tylko no właśnie to jest problem, e, że sami widzicie, że teraz jest pusto i trochę się to musi respić, e, zanim będziemy e, robić to. Słuchajcie, ale my poczekamy sobie chwilę. Ja sobie poczekam, aż zrespi się ta duża skrzynka i pokażę wam naprawdę, ile zarabiamy z dużej skrzynki, bo tam to jest najbardziej widoczne. I naprawdę ceny huge mogą pójść w górę i w ogóle wszystkiego, bo przez jedną nockę myślę, że dałoby się wyfarmić około dziesięć bilionów gemów na tym i to tak serio. Okej, słuchajcie, skrzynka się już zrespawnowała i po prostu jest nawet pięć razy diamonds, ale zobaczcie, ile po prostu będziemy zarabiać gemów z najlepszej skrzynki właśnie w Diamond Mine. I teraz nie, okej. Okay. O, dobra, właśnie. Bo przedtem na Tikanet było jeszcze więcej, ale i tak sami widzicie. Czekaj, czekajcie, muszę coś, muszę coś sprawdzić. Zekwipuję po prostu moje wszystkie huge. Ile będę z wszystkich huge? Nie, bo przedtem, przedtem zarabiałem jeden przecinek cztery miliona. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. E, czy na przykład na The Voidzie, czy jak na przykład podę server triple coins, to czy to będzie coś wpływać? Bo na logikę nie powinno, ale przedtem było nawet jeszcze trochę więcej, bo wyszedłem z serwa i dołączyłem. E, zastanawiam mnie, zastanawiam mnie, czy teraz sobie tak dam. Nie, chyba będzie tyle, ale mimo wszystko, no sami widzicie, już jest milion sześćset, więc to jest naprawdę ogromnie, ogromna liczba i po prostu e, teraz widzimy trzydzieści sześć bilionów przecinek dziewięćset siedemdziesiąt pięć. E, widzimy się, jak już zniszczę tą skrzynkę i zobaczycie, ile gemów zarobię ze zniszczenia takiej jednej skrzynki. A ona niszczy się nie jakoś długo, jakieś dziesięć piętnaście minut, coś koło tego, więc naprawdę widzimy się za moment. Okej, słuchajcie, skrzynka już zaraz się zniszczy. Jak sami możecie zauważyć, zauważyć, w tym czasie zarobiliśmy około trzysta, nawet trochę ponad trzysta milionów gemów. I teraz, kiedy ona się zniszczy, zarobimy jeszcze dodatkowe. Zobaczmy ile.
sto sześćdziesiąt trzy miliony, czyli w sumie zarobiliśmy prawie pięćset milionów gemów. Nawet nie, chyba nawet pięćset milionów gemów. Chociaż moment, mieliśmy tyle. To nie wiem, musiałbym zobaczyć, no ale praktycznie pięćset milionów gemów na jedną dużą skrzynkę, to, którą zniszczenie mi zajęło około dwudziestu minut. Tak, dwudziestu minut, chyba nawet dokładnie dwadzieścia minut. E, z takimi moimi petami, no owszem, mam je mocne. E, chcę już zobaczyć huge, no i to. E, ale no, sami możecie zauważyć, że jest to naprawdę duża ilość, tym bardziej jak sobie farmicie przez e, nockę, czy macie jeszcze, nie wiem, e, no teraz też musimy patrzeć, że jest dwa razy Diamonds Event, ale no naprawdę idzie to tak szybko, że na pewno idzie to dużo szybciej, jakbyście, nie wiem, sprzedawali jakieś pety, więc naprawdę, jeżeli macie huge'a, to teraz całkiem się opłaca to kupić. Jak mi się opłaca. Oczywiście za Hellrocka, bo po co wydawać jakieś nie wiadomo jak drogie huge. No ale słuchajcie, no sami możecie zauważyć, że fajnie, że w końcu te e, Diamond Mine zostały zboostowane, jednakże musicie zauważyć też, że ceny huge na pewno pójdą w górę. E, ceny ogólnie wszystkich petów pójdą w górę, więc jeżeli macie jeszcze teraz gemy jakieś, które zdobyliście ciężką pracą oczywiście przed tym update'em, e, to polecam kupić jakieś huge, bo możliwe, że za niedługo sprzedacie je za dużo większą cenę e, niż właśnie są teraz. Jednakże nie wiem, zobaczymy, nie chcę nic mówić, ale ja chyba właśnie tak zrobię, że kupię sobie jakieś huge. Możliwe, że właśnie ich ceny już jutro pójdą mocno do góry. Ale zobaczymy, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć, siema.